Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Kino moimi oczami, a tym razem będzie to recenzja filmu Jak sobie poradzić z rozstaniem Soltera Codiciada.
Hay un momento en la vida de toda mujer en el que se da cuenta que ha sido engañada por los cuentos de hadas. Ese momento ocurre cuando el príncipe azul se convierte en sapo.
Jest to film z 2018 roku, będący bardzo ciekawą propozycją kina peruwiańskiego. Reżyserka Joanna Lombardi doskonale pokazuje, jak kobiety przechodzą przez rozstanie i jak potrafią się wzajemnie wspierać. Mimo tytułu, szczególnie w angielskiej wersji językowej How to Get Over a Breakup, nie jest to głównie film o rozstaniu, ale film o kobiecej sile, sile przyjaźni i o tym, jak wspaniałymi przyjaciółkami potrafią być dla siebie kobiety, jak potrafią się pocieszać, ciągnąć ku górze, pilnując wzajemnie swych marzeń. Zawiera on niezwykle ciekawe spostrzeżenia na temat relacji damsko-męskich. Nieważny kontynent, nieważna kultura czy tradycja. Relacje międzyludzkie na całym świecie są takie same, podobnie jak i problemy z facetami. Film zaczyna się w momencie, gdy chłopak głównej bohaterki, Marife, informuje ją, że zamierza się rozstać. Potem widzimy ją, jak przechodzi przez 4-5 faz rozstania, po których dzięki pomocy przyjaciół udaje jej się w końcu stanąć na nogi. Zaczyna szukać nowej współlokatorki. Dom jej i jej chłopaka staje się domem jej i jej przyjaciółek, Natalii i Karoliny. Każda z nich jest inna i reprezentuje inny pogląd co do rozstania i też każda z nich na swój sposób motywuje Marife, by pomyślała w końcu o sobie i o dawno zapomnianych marzeniach. W ten sposób główna bohaterka przypomina sobie, że kiedyś marzyła o zostaniu pisarką i zaczyna pisać blog dla kobiet, który bije w sieci rekordy popularności. I gdy wszystko już jest poukładane i jest na dobrej drodze do tego, by Maria Fe zapomniała o swoim dawnym związku, pojawia się oczywiście on. Kto? Były. Czy Maria Fe da mu do zrozumienia, gdzie jest jego miejsce, czy jednak znowu powróci do tej nieszczęśliwej relacji? Tego dowiecie się oczywiście oglądając film. Jest to niezwykle ciekawa propozycja komediowa z bardzo wyrazistymi kreacjami aktorskimi, z których właściwie każda zasługuje na wyróżnienie. Jest to także film zawierający bardzo dużo momentów wzruszających, szczególnie jeśli są to sceny przyjaźni. Myślę, że każda z nas może w tym filmie odnaleźć siebie i swoje przyjaciółki, co stanowi dodatkową wartość. Sprawnie napisany scenariusz ze zwrotami akcji, wartką akcją, wydobywający komizm postaci i w końcu scenariusz o kobietach, dla kobiet, w których główne role właśnie grają kobiety. Widać, że scenarzystka tego filmu jest bardzo wnikliwą obserwatorką życia, albo to właśnie jej problemom przyglądamy się, oglądając ten film. Bardzo serdecznie Wam go polecam i zachęcam do oglądania.